Czekaliśmy rok czasu na powrót tego halloweenowego przedmiotu. Już mówię, o co chodzi. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem jest to, że musimy oczywiście znaleźć nowe dynietnice i tylko nimi grać. Koniecznie oglądajcie do końca, bo będą niezłe dymy. 1500 łapek i robimy halloweenowy maraton filmowy. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie w sklepie ZAKRZAKYT. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kodzik ZAKRZAKYT do sklepu. A więc my już, widzę, wylatujemy z busa i tak jak widzicie, dzisiaj przebraliśmy się za dwa skiny dyni. Moja dynia to dynia tutaj w dresie, a Rafa ma inną dynię.
Ja mam dynię w garniturze, ponieważ jestem eleganckim człowiekiem po prostu.
A ja jestem, wiecie, dresiarzem <laughs> i tak to wygląda. Oczywiście odcinek polega na tym, jak słyszeliście, że możemy grać tylko dynietnicą i ja przewiduję, że z twojej pierwszej skrzynki wpadnie już dynietnica.
Także sprawdźmy to i nie mam, ale jest potka, więc też dobrze.
Też dobrze, jakby nie patrzeć, weźmy sobie drugą skrzynkę, tutaj już musi być dynietnica, jednak nie musi. Musi, musi się udusi.
Ja proponuję zejść na dół i na dole będą ulepszone skrzynki, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mam skrzynię i mam fioletowego młota, ale nie mam tego, nie mam ulepszonej.
Ja myślę, że dobrym pomysłem będzie również znalezienie kluczy, dzięki którym będziemy mogli otworzyć bardzo dużo skrzynek ulepszonych, czy to nieulepszonych, zrzutów, niezrzutów i tak dalej, i tak dalej. I z tego przeczuwam, że jakąś dynkę dostaniemy. To myślę jest całkiem pewne. Mamy pierwszy klucz, więc idziemy do sejfu. To jest najlepszy plan i jeszcze skrzynka. A liczyłem, że tak wiecie, da taki przedsmak przed sejfem.
Ja znalazłem znowu fioletowe SMG ze zwykłej skrzynki, czyli jakbyśmy nagrywali tylko fioletowe, to na pewno by nie wyleciała. Teraz dwie skrzynki, dwie fioletowe przedmioty, dwa fioletowe.
Tak, jakbyśmy nagrywali tylko fioletowe itemy, to byśmy dostali dwa złote RPG dynietnicowe. Otwieramy sejfik, wchodzimy do niego. Ej, halo, halo, co to było, co to było?
No chciałem cię wypchnąć, chciałem ja otworzyć, nie udało się.
Ładnie tutaj Rafa chciał strollować. No, powiem tak, przy okazji otworzyłeś pierwszą skrzynkę, z której mamy fioletową pompę, bo co by innego. A z drugiej skrzynki dostajemy dynietnicę, let's go, mamy to, chociaż jedna. Fajnie, fajnie, bardzo dobrze.
No ale ja bym się tak nie cieszył, bo jeszcze ja muszę znaleźć, więc proszę mi tutaj teraz znaleźć dynietnicę. Widzowie, jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jedna dynietnica dla mnie. Wysypnijcie jedną przynajmniej.
No sypnijcie dynietnicą, bo tutaj widzicie, no Rafa biega bez, ja mam jedną, przydałoby się więcej. Ale powiem wam, że już sobie wyobrażam to, gdy strzelamy dwoma dynietnicami w tej samej sekundzie w jednego boksa, w którym siedzą goście. Oni nie będą mieli nic do gadania.
Właśnie moim zdaniem dobrze by było mieć bardzo dużo maców, no bo jak wiecie, jak nam się skończą RPG, na przykład takie, które teraz wyleciały, czyli fioletowa, no to wtedy będziemy mogli tylko i wyłącznie budować.
Tak, no <laughs> właśnie, w przypadku kiedy nie będziemy mieli rakiet, musimy jakoś przeżyć. A najłatwiejszym sposobem będzie, tak jak Rafa mówi, pójście wyżej, tam gdzie nasi przeciwnicy nie mogą pójść. No to co, ja bym teraz skupił się na tym, żeby pozbierać właśnie te macy, o których tyle gadamy. I jestem ciekawy jednej rzeczy, ile masz rakiet?
Rakiet mam na tą chwilę 5 i musimy otworzyć po prostu sejfy, żeby mieć kolejne rakiety, a rakiet można mieć chyba maksymalnie 13.
13 rakiet, czyli razem będzie to 26.
Brzmi to całkiem dobrze. Brzmi to
No właśnie pytanie, czy na pewno, no nie? Bo to nie jest wcale dużo.
No z jednej strony to nie jest dużo, bo liczmy, że na jednego gościa potrzebujemy, żeby go tak pokonać pewnie no z 8-10 rakiet, czyli powiedzmy 26 rakiet to jest tak maksymalnie na dwa duo przy dobrych wiatrach.
Ja na pewno biorę jump pada, żeby było jak uciekać, więc podmieniłem sobie za pompę, bo pompy nie mogę. No i będę tutaj zbierał jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy.
Ja na razie mam bańkę osłony i granaty impulsowe, ponieważ ucieczka w tym odcinku będzie, myślę, jego główną częścią w pewnym momencie. Co jeszcze nam potrzeba? Jakbym tak się miał zastanowić, najlepiej rękawiczki Spidermana, tylko oczywiście zostały one w dzisiejszym update'cie wycofane.
Ale ja tak jeszcze myślę, że fajnym pomysłem byłoby zrobienie to w ten sposób, że będziemy kampić na przykład na jakimś drzewie i dopiero w gościa uderzać tym wszystkim. To też by było dobre. Albo zbieranie kulek fioletowych, wybijanie się do góry i używanie rakietnicy, bo to jest ciężko skontrować.
I tutaj masz całkowitą rację, ponieważ jeżeli my się wybijemy kulkami, powiedzmy nad boksa jakiegoś chłopa i strzelimy w dwójkę w tym samym czasie, no to wszyscy wiemy, co się stanie z tym gościem i jego boksem. Dostanie hita, to oczywiste. Matsu u mnie 800, zaraz pozbieramy więcej i lecimy szukać pierwszych ziomeczków do dojazdu. I mam pierwszy klucz, kolejny znaczy klucz.
No to ja proponuję lecieć teraz po prostu na safe i otwierać safe'y, żeby mieć full rakiet.
Tak właśnie robimy, widzimy się na sejfie. Dobra, Rafa, ja właśnie wyskakuję tutaj na jumpada i lecę na safe, który znajduje się w tym oto właśnie miejscu. Jest on zamknięty, więc bez problemu go sobie otworzymy i może dostaniemy kolejną dynietnicę.
Ja się ślizgam, bo nie doleciałem, więc sprawdź, czy tam coś jest fajnego, ale wydaje mi się, że podwójna rakietnica będzie chyba złym pomysłem, bo i tak tych rakiet jest mało.
W sumie tak, bo biorąc drugą rakietnicę, mamy tylko jedną rakietę więcej.
Chociaż może ma?
A może ma? A może nie? Kto to wie? Otwieramy tutaj skrzynki i przykro mi to stwierdzić, ale rakietnic nie mamy. Chociaż może będą te rakiety, amunicja. Będą czy nie będą? No patrzcie, nie dało. Czekaj, ale czy to nie działa przypadkiem w taki sposób, że żeby znaleźć teraz rakiety, musimy znaleźć dynietnicę?
Właśnie nie, bo rakiety leżą też na ziemi, więc powinny... O, właśnie, w pudełku miałem teraz dwie, więc mamy tu potwierdzenie, że jednak lecą z tego, co powinny lecieć, czyli z pudełek z amunicją.
Wiesz, że byłem pewny, że nie zostały dodane i że to jest błąd, że ich nie ma, ale jednak mit potwierdzony, że są w tych pudełkach. Wsiadamy do Passata, lecimy tutaj z prędkością światła na jakichś ziomeczków. Ile masz impulsów? Bo ja bym faktycznie zrobił ten trik z impulsem. To będzie wyglądało epicko.
Ja na tą chwilę mam 6 impulsów. Jest to nawet dużo. Co ja gadam? Jakie 6? 3, przepraszam, nie wiem czemu powiedziałem 6.
Razem mamy prawie 6, bo ja mam 4, to mamy 7.
Wow! Wow! Halo!
Wow, co jest, ty? Ej, pierwszy raz widzę taką sytuację, fajnie to wyglądało.
Ja już mam prawo jazdy 10 lat, widzowie, więc proszę bardzo, takie triki.
A ja mam jeden dzień, serio, nie troluję.
Lecimy. <laughs> Poczułem się właśnie staro. Lecimy, bo tutaj ktoś chyba jest, co? Nawet nie wiem, czy nie w tych boksach. Czy my ich dojeżdżamy, czy przejeżdżamy, czy uciekamy?
Patrząc na nich, myślę, że damy radę ich porobić, rozjedź go, rozjechałeś go chyba, czy nie?
Nie.
Dobra, biorę impulsa do góry i lecę w niego.
Dostał!
Patrz to, patrz to, patrz, ale combo, combo, nice!
Leży! Leży!
Dawaj go, ciśniemy. Na 3, 4, na 3, 4, 3, 4.
A wybij się do góry, masz jeszcze impulsa?
Mam impulsa, dawaj impulsem w górę i go ciachamy.
Jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. 3, 4, 4.
3, 4, dostałem bombę, wow, leci w niego, chłopie, <laughs> dostań coś, no czemu on nie może dostać, widzowie? Ej, teraz dostanie na stówę, pyk, nie dostał, aha, ciekaw jestem jak. Ej, jak on mnie powalił? Nie, nie gadaj takich rzeczy, nie wierzę w to, co się właśnie stało, nie.
No chodź tu, trollu.
Robisz go, dasz radę, to jest twój mecz, twój moment. No widzowie, ja myślę, że Rafa tutaj za tego klacza łapkę w górę możecie zostawić dla niego.
U mnie, jeśli chodzi o amunicję, mam dokładnie jedną w środku, więc nie jest to zbyt wiele, ale czuję, że tak ich dużo znajdziemy.
Wiecie, wystarczy tak naprawdę jakieś miejsce, w którym ktoś nie brał ammoboxów. Przykładowo miasto, tylko czy ktoś tam jest teraz, czy nie? Pewnie ktoś jest, więc może lepiej nie ryzykować na miasto. Myślę, że jednak jedyną opcją na znalezienie rakiet w tym momencie będzie po prostu wydropienie ich z ammoboxów na mieście. Wiem, że dopiero co mówiłem, że tam nie idziemy, ale jednak chyba lepiej tam się przejść, co?
Nie ma gdzie po prostu dropić, więc wydaje mi się, że no musimy po prostu tu wejść. I prawie ja rękawicami zbieram sobie matsy.
Ogółem te rękawice są tak OP do zbierania maców, że głowa mała, naprawdę. Dajcie znaka, jak wam się podobają.
Ej, mamy tutaj w ogóle podwójny safe. Ty masz klucz?
Czy ja mam klucz? Nie mam klucza, ty masz klucz, pokazuje mi, że... A, bo dobra, ty masz jeden klucz, a ja nie mam drugiego niestety.
A i myślałem, że będziesz miał klucz, bo fajnie by było wejść jeszcze do sejfu i pozbierać po prostu sejfu. Chyba że jeszcze ci goście być może mają, w sensie po tych, co wyeliminowaliśmy.
Kto to wie, kto to wie, no taki podwójny safe na pewno by nam dał dużo amunicji, nie ma co się oszukiwać. Dużo rakiet, mam na myśli, rzecz jasna. A tak jak patrzę, no to bieda widzowie w te rakiety, ej, nie ma gdzie dropić rakiet. Musimy chyba skampić w krzaku i wyskoczyć na ostatniego gościa.
No u mnie nie ma ani jednej, ani jednej rakiety. Gdzie by można było jeszcze zebrać? No wydaje mi się, że jedyne to tutaj.
Co ty zaznaczyłeś? Ty zaznaczyłeś... No tak, no zaznaczyłeś tak naprawdę neotiltedy, które są naszą jedyną deską ratunku. Mamy mgiełkę, możemy tam wejść, podrobić, bo tam jest dużo ammoboxów i przy okazji nie lata tam jakoś bardzo dużo ludzi, więc może coś dla nas zostało. Ej, a może nejdy zaliczą się też do dynietnicy, widzowie, czy się nie zaliczą? No wiecie, też wybuchają.
Ale patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje nad nami, ty. Widzisz to?
No, widzę zrzuta w powietrzu, fajnie, zbijam go rakietnicą.
Ja idę tutaj kuknąć na ten Neo, może akurat coś będzie. Ale z tego co widzę, to na razie nie ma tutaj nic.
Ja mam mgiełkę, mogę na pewno wejść na chwilę do strefy. Ona bije po 5, wow, widzę ammoboxa. Widzowie, oby w tym ammoboxie nam się poszczęściło. Proszę cię, ulepszony ammobox, dawaj mi. Nie dało.
Ej, mam rakietnicę i rakiety, ale fart.
Co ty gadasz? No to pięknie.
Ale tylko... Co? Dlaczego mam tak mało rakiet?
Co?
Dostałem tylko dwie rakiety z ziemi.
Dwie rakiety? Tak mało?
Lol, to dziwne. Czekaj, no może ja znajdę więcej, czy nie znajdę? No może być z tym troszeczkę ciężko, żebym też nie zginął. Nie, nie znajdę, nie znajdę, nie ma opcji.
Ja tutaj widzę jakiś drop, tam w ogóle jest ziomek, musimy uważać, ale tutaj coś leży. A w ogóle odpuściłeś skrzynkę, tak mi się wydaje, zrzut.
Tak, odpuściłem, bo tam akurat dojeżdżali mnie goście samochodem i musiałem odlecieć. Bo Rafa, z tego co obliczam, ma 3 rakiety. Ja mam kolejną dynietnicę i mam tych rakiet też 3.
Ej, ale tu są goście, ty, tu są goście.
Aha, i on pewnie będzie chciał lecieć na ten zrzut, jak dobrze podejrzewam, prawda?
No nie, ja zabrałem tutaj. Mam gościa tu.
Widzę, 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 widzę. I strzelam do niego dynietnicą i nie dostał.
Ode mnie też nie.
Mają dynietnicę, uwaga na nich. Widzowie, jesteśmy w ciężkiej sytuacji, bardzo. Ja mam ostatnią rakietę, jak tam u ciebie?
U mnie też jest ostatnia, tak szczerze.
No, nie jest kolorowo. Mam nadzieję, że tutaj damy radę powalić tych ziomeczków. No musielibyśmy dwie rakiety w jednego trafić, to jest bardzo ciężkie.
Może przejdźmy na razie do strefy.
Tak, ja właśnie przyszedłem do strefy jak coś. A jakby go skillofować, no możemy spróbować niby. Ej, no przestań strzelać, oddaj rakiety, chłopie. Ej, bo ty masz Wolveriny, tak? Chyba.
Mam, tylko to chyba nic nie da i tak wow, nejdy.
To by nic nie dało, to by nic nie dało, jak to Mariusz Pudzianowski mówił, widzowie. A może jednak nam da, kto to wie. Ja wypijam szybko dużą potkę, trzymasz się tam mniej więcej. A, on cię dojeżdża, ja cię kręcę, no idę, idę do ciebie. Możesz rzucić mu kulę na głowę. Nice! Nie, nie dostał. Zostało mi Rafa 100 maców. Jesteśmy w ciężkiej sytuacji, bardzo. Teraz jeszcze w cięższej. Masz może macy? Chciałbym bardzo cię podnieść, tylko pytanie, czy to mi się uda. No, widzowie, czy to mi się uda? No nie wiem. Jakby to się udało, to to by był cud chyba. Idę na HG. Ty wysadził się sam chyba! Nie, nie wysadził się, on ciebie wysadził. Ja cię. Przebudowuję się, ja jeszcze to wygram, zobaczycie, dam radę. Powalę jednego z nich, zabiorę mu rakiety, zajmę HG i wygram. Tylko mam 100 matca, więc to jest jedyny minus w tej sytuacji. Strzelają do mnie, mam 0 matca już. Gościu, przestań do mnie strzelać, daj mi spokój. Dlaczego to robisz? Co ja ci zrobiłem? Halo, powiedz mi. Ej, tu jest dynietnica, ale ona nie ma ammo. 20 amunicji, wyskakuje. Ej, tu jest powalony gościu, on będzie miał amunicję do dynietnicy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i dostałem wysadzony dynietnicą. Okej, mamy aktualnie dwie dynietnice. Ja mam jedną, Rafa ma drugą. Pytanie, ile masz amunicji w ogóle do nich?
A ja nie mam dynietnicy, co ty to?
Czekaj, czekaj, co?
No z lalki wyleciała jedna.
No ale ty miałeś wcześniej? Czy nie miałeś?
Nie, nie miałem.
A czemu ja myślałem, że ty masz dynietnicę? Ej, pogwizdało mi się coś w głowie. Nie wiem dlaczego, widzowie.
Ja miałem rakiety tylko, nie miałem nic innego.
Dobra, sorry, strollowała mnie moja głowa. Ja lepiej zjem precelka, to mi się polepszy.
Ej, goście, goście, musimy uważać.
Goście tu idą? Oj, to lepiej uważajmy i dynietnicę szukajmy. Teraz podejmiemy próbę znalezienia dynietnicy dla Rafy w sejfu. Ciekawe, czy się uda. Jak tam, masz coś czy nie masz, chłopie? Jest, mamy to!
Mam! Uff, i będzie druga? Nie.
Ale myślę, że i tak jest dobrze, chociaż amunicja jest strasznie marna. 3 rakiety?
Ja mam 13, trzeba było zbierać, ja się nie podzielę teraz ani jedną.
A, no dobra, to fajnie, fajnie, fajnie z twojej strony.
13 rakiet.
Thank you, Mr. Pumpkin. Ale że tak drzwiami w twarz mi dałeś? Fajnie.
Ej, weźmy blokadki, one się mogą przydać w sumie.
No, czemu nie? Mam kolejne rakiety, ja wezmę te blokadki, dobrze mówisz.
Ja nam rzucę z tego, splaszę i lecimy do strefki.
Czyli razem mamy, podejrzewam, około 18 rakiet. Nie jest to zła ilość, jest to całkiem sporo.
Ej, fajna jest strefa, ja bym siadł na drzewie rzeczywistości, bo tam nic nie widać, to jest raz. I strzelałbym po prostu tam na te górne skrzynki, bo na pewno ktoś tam wyjdzie, więc kampić u góry i czekać.
Zróbmy to. Głowa miśka, launchpad, drzewo rzeczywistości na nas już czeka. To ja dodam przykładowo troszeczkę maców, to może być dobre, albo precelek. Kto nie lubi precelków? No chyba każdy lubi.
Tylko pytanie, czy nas ktoś nie zauważy, nie będąc w tej strefie.
Ciężko powiedzieć, no ja tutaj mam nie najgorszą pozycję na tej gałęzi chyba, ale ja to się boję snajperek, widzowie. Wiecie, jak jest ze mną, ja snajpę dostaję zawsze.
Idę do ciebie, bo tu raźniej.
Udajemy razem gałąź jak coś. Wtapiajmy się w tło, prawie spadłem. Ej, ale nie masz wrażenia, że my się wtapiamy w tło? Jakby tak w tą gałąź? Tacy jesteśmy przyciemnieni totalnie na niej.
Na full detalach to w ogóle nas tutaj nie widać, także nie ma się co martwić.
Jak ktoś gra na PlayStation albo Xboxie, to na 100% nas nie zobaczy. Ale wyobraźcie sobie, ktoś tu przychodzi, a my ich cyk z dynietnicy i po chłopach.
Ej, tak myślę, gdzie by mogli być ludzie? No to na pewno powinni iść z wykrzywionych wież, więc powinni wejść na to drzewo, bo to jest fajna pozycja tutaj. Fajnie by było. O! A, to wilk.
Ej, tam jest snajper, to mi się wcale nie podoba. Gościu, nie patrz w naszą stronę.
Ja zszedłem niżej, żeby mnie nie widział po prostu.
O, człowieku, jaka strefa!
Ej, patrz! To może być dobra końcówka, tylko na tego snajpera trzeba uważać, żeby faktycznie on nas nie gwiznął.
Chyba że się zabudujmy od niego i tyle. Na przykład jedną ścianą, co ty na to? Tak o.
Myślisz, że to dobry pomysł? No jak myślisz, że to dobry pomysł, to... Ej, goście! Patrz, akurat wybudowałeś.
Aha, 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 aha.
Patrzy się na ciebie. Nie, nie patrzy, nie patrzy, nie patrzy. Weź tą ścianę rozwal może.
Rozwalam ją, <laughs> już jej nie ma, poszła.
Ja jestem tutaj, na tej gałęzi. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie i czekaj. Bo tu nas nie widać, tu jest git.
Ej, co oni kombinują, powiedz mi? Oni chyba chcą wejść, co? Tak to by wyglądało. Ta, oni będą wchodzić raczej.
Na pewno tu. Tylko nie ruszajmy się.
Rafa, Tyrolka.
Patrz.
3, 4.
3, 4.
115 ode mnie dostał. Kolejny, kolejny. Łoty, rękawicami poleciał na dół. Powalił się, powalił się, leży, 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 leży.
Leży!
Ja nie mam pytań, co tu się stało. Wiecie, widzowie, ja go taktycznie zwabiłem, żeby on sobie spadł rękawicą. Rafa tamtego porobił, no to było 200 IQ.
Ja proponuję wyjść tam znowu do góry i znowu zrobić to samo.
A teraz możemy zrobić to jeszcze lepiej, bo popatrz, co możemy wyrzucić na środek. Złoty shotgun.
Stamtąd musimy uważać, bo tam gdzieś snajper chyba chodził, tak mi się wydawało.
Powiem tak, na jedno duo na pewno rakiet nam starczy i damy radę ich wykończyć.
Ej, a puśćmy dwie rakiety naraz tutaj, w tą boczną, w tą boczną. Dawaj.
Odliczaj, odliczaj, odliczaj.
3, 4. Patrz, dwie osoby.
No nie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie, to wejdzie. Nie weszło, jeszcze raz.
Mamy impulsa, możemy tam lecieć jak chcesz.
Moglibyśmy lecieć na zadymę tak na HG. Co ty na to powiesz? Albo czekaj, przejdźmy sobie na tą gałąź na razie. Zobacz, my tak naprawdę na tej gałęzi można powiedzieć, że mamy strefę. Obczajcie to, widzowie.
Ej, weźmy, puśćmy tutaj dwie rakiety zakrzak.
W tą ścianę proponuję. Dobra, ja proponuję puścić nam na chaos. Co będzie, to będzie. 4 osoby zostały. Puściliśmy idealnie w tym samym momencie. To panowie, dostańcie coś. Co wy nie dostajecie? Halo, jaki scam?
Ej, a może lećmy tam?
Ło, ale żeś mi je wyrzucił, ty, czekaj.
Bo mnie tam nie ma teraz, panie kapitanie.
Dostał! Dostał, dostał!
Dobra, weź ich tam wykańczaj, jak dasz radę, normalnie, na ostro z nimi. Ja już tam powolutku jestem, powoli do ciebie przychodzę, biję rakietnicą ich od dołu. Są w tym boksie, też im to biję, króciutka piłka z nimi. Na pewno musimy zająć HG, idę do ciebie.
Jest pod tobą, ja mam dwie rakiety.
Tak. Ja wejdę sobie do ciebie tylko. Siemanko, dzień dobry. Dam ci rakietę, dam ci rakietę. Łap, dwie.
Dzięki.
Dobra, na trzy w tego boksa. Raz, dwa, trzy.
Dawaj, 3, 4.
Idealnie, no!
Dostali dwa razy.
Okej, który boks? W tą... La, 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 la. Mamy po ostatniej rakiecie, wiesz o tym?
Oj, uwaga.
Zblobił nas. Jedno jest pewne, oni są obici i raczej nie mają dużo leczenia.
No jest tu pod nami.
No, widzę. Ty, skolapsował mnie, ale żyje. Oni właśnie są jakoś dziwnie rozdzieleni, nie masz takiego wrażenia? On mi bloby cały czas daje. Wow, co się stało?
Ja dostałem snajperkę w głowę, nie?
Snajpą, no ale drugie miejsce myślę, że i tak poszło nam całkiem dobrze. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o kodzie w sklepie ZAKRZAK i ty. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, piona!